Witam serdecznie. Dzisiaj rozbierzemy sobie to szykowne urządzenie i zobaczymy, co ma w środku. A więc do dzieła. No i jest. Także co my tutaj mamy w środku? Zaczniemy sobie może od wejścia zasilania. Te konektory tutaj wyglądają całkiem nieźle, nie buja się to. Kabel I E C-owy z bezpiecznikiem, z uziemieniem. Wchodzi sobie na podwójny wyłącznik dwupolowy. I tu jakiś filterek, jakaś ceweczka, kondensatorek i to pewnie ma za zadanie odfiltrować syf z mrygotania grzałką za pomocą triaka, który o, tutaj sobie właśnie chyba siedzi. Tu właśnie. Tu sobie wchodzi, tu nam idzie na płyteczkę. I co? I to później idzie z płyteczki do transformatora. I wychodzą nam z tego jakieś różne napięcia. Tu mamy siedem voltów. Idzie sobie tutaj na płytkę. I to będzie prawdopodobnie to będzie prawdopodobnie odczep do zasilania tutaj tego przekaźnika. On tu będzie miał za zadanie odciąć ten triak, żeby na końcówce nie wytworzyła się jakaś fuzja nuklearna w razie zwarcia. Co tu mamy dalej? zero przecinek dwadzieścia cztery wolty to prawdopodobnie do motora. Tutaj mamy motor na dwadzieścia cztery wolty, brushless, bezszczotkowy, na takich gumkach fajnych, żeby sobie dyndał i żeby nie hałasował tak obelżywie.
Co tu mamy jeszcze? dziewięć woltów. To tutaj do zasilania generalnie logiki. Tutaj mamy główny komputer sterujący. Tu stabilizatory liniowe, to tam pewnie trzy, trzy, pięć woltów. Tutaj chyba jest analogowa część, jakiś op-amp do wejścia z termopary, z grzałki i tam tak sobie to wyizolowali na boczku, fajnie, żeby to tam nie, nie, nie szumiało, nie szuściło. Takie, do, dość takie, dość takie to jest synek. No ta płytka nawet tak sensownie wygląda. Jest jakaś tam separacja tych modułów jednych od drugich. Może to się od razu nie zepsuje nawet. Obudowa jest metalowa, taka zgiętej blachy. Front, panel przedni, trzy presety, temperatura góra, dół, powietrze więcej, mniej. Możemy sobie zapisać trzy presety z temperaturą i zwianiem. O, tu jakaś jeszcze folika. Trzeba wydubać, żeby było pięknie. A teraz jest luks. Buzi dać. Bueno. Tutaj tabliczka znamionowa. Zaraz zobaczymy, czy to ma rzeczywiście tysiąc watów. No i kolba. Tak wygląda. Tutaj mamy przycisk do dezaktywacji grzania prawdopodobnie. Przewód taki fajny, dosyć miękki, silikonowy, w miarę giętki, z taką sprężynką, żeby się nie załamywał. Nie trzeszczy to nawet jakoś bardzo. Dość solidny jest w odczuciu. Tu nakładki i takie mm, dysze na wcisk. Nawet mocno to trzyma. Taki pierścień przytrzymujący rozpycha się i trzyma całkiem solidnie. Do tego dodają jakieś tam końcówki. O, proszę bardzo, już zepsuty. No. Szkoda, że nie ma same proste. Mogliby dać za, zagiętą jakąś taką. Jest w kolbie jakiś czujnik odkładania, który deaktywuje grzanie i, i aktywuje chłodzenie.
I włącza, jak podnosimy. No co tu jeszcze można powiedzieć takiego? Generalnie taki feel jak za tą cenę jest w miarę ok. Z takich wkurwiających trochę rzeczy to brzęczy transformator, lekko ma taki przydźwięk pięćdziesiąt herców, ale to może jestem przewrażliwiony. I tu pyk, profesjonalne stanowisko metrologiczno-pomiarowe. Proszę bardzo. Telewizor jest. I teraz włączamy. Pyk. trzy waty, trzy, cztery waty bierę.
Pojedyncze naciśnięcia to po jednym stopniu, a jak się przytrzyma, no to heja szybciej. Dobra, damy sobie tam tyle na przykład. Powietrze na max
Albo nie.
i patrz.
I patrzymy. O, dawaj. Debil zasłania.
No coś tam było dziewięćset, o dziewięćset dziewięćdziesiąt, dobra, no to już jest. Powiedzmy, że jest. Studzimy. Po wybraniu, po wybraniu temperatury i nadmuchu powietrza i przytrzymaniu preset nam się zapisuje. Na przykład taki. Co ciekawe, jak, jak ustawimy sobie na przykład dmuchanie na małą ilość, no bo na przykład nie chcemy zdmuchnąć elementów, to po włożeniu rozpędza się i z pełną prędkością wentylatora chłodzi grzałkę, co jest nawet spoko. I chyba nie da się zmienić tego w opcjach. Po przytrzymaniu dwóch klawiszy mamy jakieś opcje. Ja sobie tutaj dodałem trzydzieści pięć stopni do kalibracji, bo wedle moich drogich i, i super precyzyjnych termopar za dziesięć złotych yy, temperatura trochę nie domagała, ale to może być kwestia moich termopar. Yy, jest tu też opcja w, w, domyślnie, domyślnie trzeba nacisnąć przycisk, żeby zaczęło, żeby zaczęło dmuchać. Żeby to wyłączyć, jest tam opcja, opcja w, w opcjach, że dmucha i grzeje od razu po, Po, włącz, po podniesieniu rączki. No.
No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Życzę zdrówka, szczęścia. Cześć.